Motyw kobiety w literaturze i sztuce. Myślicie w porządku, na maturze pisemnej napiszemy, na ustnej opowiemy. Przy takim temacie to pomysły same przyjdą do głowy. A później pojawia się stres. Zdarza się, że i pustka w głowie, no i złość, no bo jak to nie wiem, przecież tyle tego jest. Dlatego przychodzimy z bezstresową pomocą, z kilkoma pomysłami, które być może będziecie mogli wykorzystać podczas matury, czy to pisemnej, czy ustnej, odwołując się do różnych tekstów kultury. Jesteśmy w Centrum Sztuki Współczesnej na Zamku Ujazdowskim w Warszawie po to, aby przyjrzeć się kolekcji wyborów. Jak powstawała ta wystawa, co jest w niej nietypowego, dlaczego akurat takie prace ją tworzą. Odpowiedzi na te pytania znajdziecie w przewodniku po wystawie, który jest zamieszczony na stronie internetowej ujazdowski.pl. Trzeba powiedzieć, że to kobiety miały znaczący wpływ na ostateczną zawartość ekspozycji. I dzisiaj właśnie o motywie kobiety trochę powiemy. Przyjrzymy się trzem pracom, które w centrum stawiają kobietę. No a na końcu odwołamy się do kilku dzieł literackich. Zasygnalizujemy je. Całość ma być dla Was inspiracją, podpowiedzią. Nie jest to gotowa analiza i interpretacja. Teresa Gierzyńska i czarno-biała fotografia zatytułowana O niej. Co widzimy? Leżak, a w zasadzie jego fragment. Także fragment kobiecego ciała, odkryte ramiona i rękę. Ta ręka szczególnie przykuwa uwagę. No, okazuje się, że jest to zdjęcie z lustrzanego odbicia. A więc to sama Gierzyńska pozuje, robi sobie zdjęcie. Jakie słowa przychodzą do głowy, gdy patrzymy na tę fotografię? Zmysłowość, delikatność, fragmentaryczność. Gierzyńska niewątpliwie operuje niedopowiedzeniem. Zauważmy, że artystka, choć ukazuje ciało, to tak naprawdę na tym ciele się nie koncentruje i to jest jeszcze bardziej widoczne w innych pracach Gierzyńskiej. Ona stara się ukazać pewną osobową aurę, nastrój obecny w konkretnym momencie, tutaj choćby za pomocą starannie wykadrowanego fragmentu i gry cieni.
A teraz spójrzmy na pracę Maurycego Gomulickiego Cream Pie. Na pierwszy rzut oka róża w pełni rozkwitu, też podobnie jak u Gierzyńskiej możemy poczuć zmysłowość, delikatność, no ale już w innej odsłonie. Bo gdzie ta kobieta? Jak przeczytacie w przewodniku, ta rozkwitająca róża jest metaforą rozkwitającej dziewczyny. Pójdźmy dalej. Nie trudno dostrzec kremową substancję wnikającą w płatki róży. Mamy tutaj nawiązanie do sfery seksualnej. Jednym zdaniem artysta ukazuje, jak to, co zmysłowo piękne i zmysłowo przyjemne, przekształca się w przedmiot męskiej konsumpcji powiązanej z rozkoszą. Tworzy obraz dwuznaczny. Z jednej strony mamy różę symbolizującą czystość, zmysłowość, delikatność, no a z drugiej seksualność jako konsumpcję. Przecież cream pie w tłumaczeniu dosłownym to ciastko z kremem. Przejdźmy do Zbigniewa Libery. Lalki do złudzenia przypominające te ze sklepowych półek z zabawkami dla dzieci, ale podchodzimy bliżej i czujemy się zakłopotani, bo dostrzegamy organy wewnętrzne doczepione na zewnątrz. Patrzymy na tytuł The Doll You Love to Undress. Lalka, którą uwielbiasz rozbierać. O co tu chodzi? Pojawia się problem przedmiotowego traktowania kobiet. Przezroczyste okienka w pudełkach w tym kontekście mogą przywołać na myśl, jakby lalki kobiety były przeznaczone do obserwowania ich cech płciowych i zabawy w rozbieranie. Tak, właśnie lalki Libery pokazują absurdalne rozszerzenie tego rozbierania, aż po zaglądanie do wnętrza ciał. Za nami trzy prace. Jak możemy je podsumować? Załóżmy, że motyw działa jak hashtag. Mamy hashtag kobieta i jesteśmy świadomi, że pod tym hashtagiem mogą znaleźć się różne wizerunki kobiet, różne sytuacje i problemy. No i tak samo mamy tutaj różne prace, które w odmienny sposób ukazują kobietę, jej cielesność. Właśnie w sposób taki od zmysłowego, delikatnego, aż po drapieżność i brutalność. Od Gierzyńskiej przez Gomulickiego po Liberę. No i wszystko powoli składa się w całość. Powoli, bo pasowałoby jeszcze choćby zasygnalizować kontekst literacki, gdzie przyglądamy się kobietom, ich cielesności, a może udałoby się tę cielesność połączyć z mentalnością, duchowością, aby właśnie odwołać się do obu sfer.
Nie narazi się nikomu ten, kto powie, że oblubieniec i oblubienica z pieśni nad pieśniami darzą się miłością zmysłową. Badamy Stary Testament z perspektywy literaturoznawczej, no i na próżno byłoby tutaj szukać tylko wymiaru duchowego. W końcu przyglądamy się kobiecemu ciału, częściom ciała, piersiom, udom, biodrom, które są piękne. A może pan Tadeusz? Z jednej strony mamy Zosię, ideał kobiety szlachcianki, dziewczyna skromna, delikatna, subtelna, wręcz anielska. Na płaszczyźnie symbolicznej może kojarzyć się z tym, co duchowe. No a z drugiej strony mamy Telimenę, którą zresztą Mickiewicz wprowadza do utworu na zasadzie kontrastu, choć pamiętajmy, że jej nie piętnuje. No i jaka jest ta Telimena? To taki typ damy modnej, rozmiłowana w modzie francuskiej, stała bywalczyni salonu, kobieta, która adoruje, uwodzi mężczyzn, symbol cielesności i fizyczności. A może dałoby się nawiązać do obrazu Rembrandta, lekcja anatomii doktora Tulpa, na którym widzimy nietypową sekcję zwłok, no i ludzi, którzy właśnie jej się przyglądają. Jest jeszcze wiersz Grochowiaka, lekcja anatomii. Dokonujemy tutaj koniecznych uproszczeń, pewne rzeczy tylko sygnalizujemy, no ale pamiętajcie, że to wy musicie połączyć kropki.